W trakcie środowego drugiego śniadania z Górnikiem prezes Artur Jankowski przedstawił ocenę sytuacji zastanej w klubie, a także podzielił się swoimi wrażeniami po tygodniu pełnienia funkcji.
Jak Państwo wiedzą, no, to jest tak specyficzna spółka, że tutaj jakby korelacja pomiędzy sportem a kwestiami finansowymi, no nie można tego wszystkiego odłączyć, tak, z działalności operacyjnej i działalności sportowej. Jeżeli chodzi o działalność sportową, no to to, co wcześniej powiedziałem, tak, mamy cztery mecze, dwa gramy awansem, e, chcemy jak najwięcej tych punktów zdobyć, żeby spokojnie pomyśleć o następnej rundzie. To jest, jeżeli chodzi o pierwszą drużynę, e, to jest tak, że to nie jest tylko pierwsza drużyna, bo są też drużyny młodzieżowe, jest A-klasa, tym też jakby tutaj myślimy, już rozmawiamy. Chcemy bardzo porozmawiać w temacie do ubrania naszych drużyn młodzieżowych, tak, bo mamy kontrakt z naszym sponsorem technicznym, który obejmuje tylko seniorów i młodą ekstraklasę. Chcemy też się bardzo mocno zainteresować drużynami młodzieżowymi, żeby jednak chłopcy poczuli, że grają w klubie i z tym logo na piersi Górnika Zabrze. Tak? Jeżeli chodzi o kwestie operacyjne, to jestem na etapie jakby analizy kosztów, struktury i jakby złapania tego wszystkiego, tak? Bo tu jest jeden bardzo fajny temat. Pan, poprzedni pan prezes jest w Radzie Nadzorczej i to mi pomaga jakby nie tracić czasu, żeby spotkać się z tymi problemami, które są na bieżąco, no bo e, obciążenia cały czas jakby narastają, pracujemy, też jesteśmy zobowiązani, żeby je regulować i musimy coś wymyśleć, żeby po prostu dać sobie radę.
Tematem przewodnim spotkania okazały się sprawy organizacyjne klubu. Uczestniczących w spotkaniu dziennikarzy interesowały przede wszystkim kwestie finansowe oraz sprawy związane z kibicami i ewentualną grą na innym stadionie.
Przy tej sytuacji, kiedy nie mamy stadionu, a budujemy go, no nie będziemy mogli liczyć na żadne wpływy e, z biletów. Te mecze, które tutaj my gramy, to jeszcze jakby do tego wszystkiego tutaj do, dokładamy, ale e, musimy po prostu jakąś tam strategię ważną czy dobrą wymyśleć, w przeciągu jakiego okresu klub mógłby, mógłby się już wyjść na prostą, tak? Wiemy dobrze, że to nie jest miesiąc, dwa miesiące, to są okresy kilkuletnie, ale najważniejsze, żeby mieć koncepcję i plan, który jest planem realnym i ten plan przedstawić akcjonariuszom i to wtedy może się udać, tak? Ja mam nadzieję, że to nie jest temat zamknięty. Na tą chwilę jakby informacja jest taka, że gramy na tym stadionie, ale mamy jeszcze troszeczkę czasu do osiemnastego lutego.
Rozpoczęcia nowego sezonu.
Żeby, o ty, żeby pomyśleć nad innymi wariantami, tak? W każdym biznesie jest tak, że jeżeli się okaże, że będzie jakiś dobry, ciekawy plan biznesowy, będzie to dla nas korzystne, to na pewno do rozmów usiądziemy i będziemy na pewno też o tym myśleć, tak? Tak, także myślę, że tu jest jeszcze duża nadzieja. Wczoraj spotkaliśmy się też, spotkałem się pierwszy raz ze Stowarzyszeniem Kibiców i też na, na ten temat długo rozmawialiśmy.
I co kibice właśnie? Jaki, jaki oni mają pomysł? Oni chcą tutaj, żeby drużyna grała swoje mecze, czy jednak są za tym, żeby jechać do Katowic czy do Gliwic?
Z tego komunikatu, komunikatu, którego państwo, o którym Państwo dobrze wie, wiecie, to kibice nie chcą kibicować tutaj, na stadionie Górnika. Nie, nie zostało konkretnie podane miejsce gdzie, ponieważ myślę, że są też tego świadomi, że podanie konkretnie miejsca jako Gliwice, jakby się to nam nie udało, no to jakby no, temat jest zamknięty, no nie uda nam się czegoś innego zrobić, a, a jakby kibice są naszym dwunastym zawodnikiem i w tej trudnej drugiej rundzie, która będzie, no, no my sobie nie wyobrażamy, że ich nie będzie, tak? Dlatego e, nie określili tego, że to mają być tylko Gliwice, tak? My z nimi chcemy poprawić komunikację, chcemy z nimi rozmawiać. Na tym spotkaniu długo rozmawialiśmy w bardzo takiej fajnej atmosferze, tak? Tu może to było też pierwsze spotkanie ze mną, ale wyciągnęliśmy jakieś wnioski. Ja e, niczego nie obiecałem, ale zaproponowałem, co mogę zrobić i myślę, że decyzja e, z ich strony zapadnie na pewno do meczu przed Zagłębiem Lubin, czy się pojawią na stadionie, czy nie. Ja bym jeszcze jakby nie skreślał do końca, że ich nie będzie. Jeszcze na pewno będziemy o to walczyli, żeby się pojawili.